Jedziemy do akcji, widzowie. <laughs> Wsiadaj do Floriana. Jedziemy. O! Przyszedł i on. A to tylko usłyszał, że jedziemy na akcję, nie? I przyszedł. Ło! Ło! Teraz to pojechałem. Kręć. I dwanaście na miejscu. Za chwilę sytuacja. O, paletę podpaliły gówniarze. O, co mi zamykasz drzwi przed nosem? Gaśniczy jestem. Mega. Tam, Stefek. Na TikToku się cały czas o ciebie pytali, a ty przyszedłeś dopiero na Twitcha, nie? Zmęczony jesteś? Leży sobie i ma wszystko gdzieś. Trzeba być jak Stefek, widzowie. Zero przejęcia się. I Stefek poszedł spać. O, ty szatanie, gdzie mi? Władował mi się pod koła prawie. Świr. E! Królik se tam biegł. Następny, widzicie to? Złaź z drogi, wieprzu. Dzięki. Pasztet sobie przybiegł do mnie, nie?
Ja chciałem powiedzieć, że tylko strażak może wajbować do tej gry.
Co to znaczy?
<laughs> Znaczy, że jedziesz sobie całą drogą. I czyli
A o co ci chodzi? Dobra, na czerwonym trzeba się zatrzymać. Ale chodzi jak traktor to auto, nie? Ja nie wiem, dokąd jadę, widzowie. To jest najlepsze. Byłoby jakieś wezwanie, to bym wiedział. Czekaj. O! Inny ryj ktoś w końcu ma. Nie no, wezwanie, ma ta koleżanka była, chciałem się przywitać. A! Gdzie jedziesz, ty gnoju? Jak on łazi? Ło! Electricity się poli. Idź szybko. Widzowie, mówcie mi, mister Gaśnica, nie? Rzeczy się gaszą w trzy. Yeah!
A ty masz jakiś większy tutaj samochód, czy nie ma?
Mam w remizie, bo na razie jestem, chłopie, kandydatem do straży i mi dali tylko... Ale utytłany. Ty, ja wgniecenie tu mam? A nie. To jest od, no, to jest od nowości taki.
Nie? A.
Mestechnik. Umweltschutz. No to w sumie bardzo polskie, bo dużo aut, co było co jest w Polsce, kiedyś w Niemczech jeździło. Wizabon. Adios. Wyjeżdżamy stąd. Miasto niewdzięczników. Do baloty normalnie.
Ja nie wiem, o co chodzi, wszystko widać.
Patrz, wakacje na Bali. Dymy. Dymy bale zawinąć komuś. <laughs> Co to jest za bala? Jakaś zepsuta. Ja w G T A idę mu auto zabrać. Dawaj. O. No nie da się zabrać. Jak on przejechał, jak ja stałem na wszystkich pasach naraz. To idę zatankować mojego knura, nie?
No nie, z daleka to wyglądało na okrągłe, no.
Ale to za mocna rzeczywistość, że kandydatowi do straży dają auto do jeżdżenia.
Chłopie, jeszcze sam jeżdżę z gaśnicą, nikt mnie nie kontroluje.
No z gaśnicą to dużo nie zrobisz, możesz komuś w łeb najwyżej przyłożyć nogą.
Chłopie, ja mam robota, nie wiem, czy ty widziałeś.
Oj, tam się czepiasz, może, może nieaktywny.
No jak nie? To jest dronek za ziomka.
Ja czekam, aż Farmer Sim Farming Simulator odpalisz.
No ale to nie no, Farming Simulator jest nudne w tej edycji, bo bym na drogach musiał stać. Ty! Środa Wielkopolska. W Środzie Wielkopolskiej jestem normalnie. O! Mamy! Mamy remizę! Znajdę ją. Dobra, na bacie jedziemy. Ło! Ale ręczny tu działa. <laughs> Jadę na myjkę. Florian jeden. Odejdź. Open the door. Mazafaka.
Odejdź, nie zbliżaj się do mnie.
Myj. Myj go. No mega. Auto myłem. Jedymy do akcji, widzowie. Dobra, jedymy bez sygnału, bo takie osy są. No i wyjazd jest w trakcie mycia auta. Jeśli podoba ci się chłopak z twojej klasy i jest on w M D P, to powiedz do niego, że masz sprawną sikawkę. Nie no, tak nie mów. Tak nie mów. Powiedz do niego i powiedz, że twoje oczy są tak wspaniałe jak skrytki w, w manie, powiedzmy, nie? Jest twój, nie? Dobra, idziemy to zgasić, bo jakieś gówniarze od rana mi tylko roboty. Jest godzina jedenasta szesnaście. Ty, a da się gaśnicą auto myć? Nie da się. To zrobić, żeby mnie poderwać? Być mamusią. Jak przyszłaby mamusia mnie poderwać i byłaby fajną mamusią, to jest za poderwany, nie trzeba się trudzić za dużo, nie? Ej, Rukru, tylko nie milfie. Milfożerco, jak już. No i kto mi zamknął tą bramę od tej myjni? Jakie są moje ulubione lody? Jakby lody Big Milk. To szkoda, że nie ma lodów Big Milf, nie? Taki truskawkowy, bo, bo mamusie są jak truskawki. O. Czekaj, bo się rozmarzyłem. Łe, jakaś afera jest. Dobra, ja nie mam czasu, ja auto myję. Brudasem nie pojadę, no. Co tu się dzieje? Co za zadyma jest? A. Łe, łe, użyj tego. Jak się... X M D. No ale mega to jest. Arek rozdaje jak w sensie.
No chyba info. Yeah. Ja jestem geniuszem, nie? Jestem geniuszem. <laughs> Mamy dziesięć subów! Ło! Mi się roztrzaskał na tą okazję, nie? Ogólnie, tak jak mówiłem, moje podsumowanie tej gierki... Co ty robisz na środku drogi? Moje podsumowanie tej gierki jest takie, że gram w nią, żeście wy nie musieli. I cały czas podtrzymuję jeszcze bardziej. Jedziemy, może w końcu auto nam się uda umyć. Bez wyjazdów. Co to jest za logo w ogóle remizy? Ty, czekajcie. Ja muszę coś zobaczyć. Co robi ten gościu po prawej stronie w górnym rogu tego kółka? Ej, nie zamykam drzwi, patrzcie to. Naleję. Od razu z myciem, chłopie, tapicerki jest, nie? Komputer też se wyczyściłem. Aha. Słuchajcie, że nie da się umyć drzwi? To się umyło za tym. Ej, tysiąc punktów, awans powinienem dostać. Włącz to światło! Co ja mogę powiedzieć, nie? No dopiero auto umyłem! No to Adi, Adi może być na... Co to za dźwięki są jakieś, chłopie? Zając bieg. Zając bieg normalnie na pasztet. Dobra, z drogi, wariacie. Mam C S a, mam, oczywiście, że mam C S. Ej, co on mi tu robi? Adi może zagrać w C S a. Chyba że nie chce grać w C S a. To idziemy z dar... Ej! Już jest brudny. Widzicie to? Już jest brudny. No przed chwilą był umyty. Gra jest... Ej! Nie no, koleżanko, idziemy to wyja... Co ty robisz? Rozumiecie to? Wyskoczyła mi jakaś pani z wątpliwej pracy i chłopie przeskoczyła mi przed świat... Tam jakaś następna jest. Jak G T A. Zapierką na nią. I wsiądzie może. Ja do stacji muszę, chłopie. Ło, ale afera. Czemu nikt nie mówi, że ja na zero liczniku jadę? Nie! Nie! Jadę bez paliwa jeszcze. To jest. Wiecie, że nie mam paliwa? I jadę. Nie mam paliwa i jadę. Nie, no ta gra jest tak niedorąbiona. Ja nie mam paliwa i jadę. <gasps> Mamy awans, widzowie, mogę innymi, mogę innymi autami jeździć. Najechałem na stację bez silnika, nie? Umiecie tak? Umiecie tak? Jestem najlepszym kierowcą strażackim na świecie. Zajechałem na stację bez silnika. No bez silnika jechałem. Silnik nie pracował, bo nie miał paliwa, więc jechałem z silnikiem niepracującym. O, lepiej ci?